Będę składał dla was zdania, dopóki nie zginę, ziom. Dalej u mnie chora bania, zaakceptowałem to. Mam z bitem do przegadania, tu lata najbliższe, bo
Przekaz getta tutaj leci, no bo chcę powiedzieć coś. Będę składał dla was zdania, dopóki nie zginę, ziom. Dalej u mnie chora bania, zaakceptowałem to. Mam z bitem do przegadania, tu lata najbliższe, bo przekaz getta tutaj leci, no bo chcę powiedzieć coś. Będę składał dla was zdania, dopóki nie zginę, ziom. Dalej u mnie chora bania, zaakceptowałem to. Mam z bitem do przegadania, tu lata najbliższe, bo ponad piątka już to kładę, no i będzie też dekada. Godzina dwudziesta trzecia, rymam i wkurwiam sąsiada. Może mu to przeszkadza, że duszę oddaję w bit, ale ja mam wyjebane, będę robił to jak dziś. Albo jeszcze lepiej, ej, albo jeszcze głośniej, ej, albo jeszcze więcej, ej, albo jeszcze mocniej, ej. Na pewno nie, wcale nie, bo ja nie zatrzymam się. Mam swoją własną misję, tak jakbym był hitmanem, kurwa.
Getta tutaj leci, no bo chcę powiedzieć coś. Będę składał dla was zdania, dopóki nie zginę, ziom. Dalej u mnie chora bania, zaakceptowałem to. Mam z bitem do przegadania, tu lata najbliższe, bo.
Przekaz getta tutaj leci, no bo chcę powiedzieć coś. Będę składał dla was zdania, dopóki nie zginę, ziom. Dalej u mnie chora bania, zaakceptowałem to. Mam z bitem do przegadania, tu lata najbliższe, bo ja muszę wyrzucić coś z siebie, nie mogę tego wytrzymać. Lubię, kiedy ona na mnie, lubię, kiedy dopamina mi wybija tu do góry. Czuję się wtedy jak Bóg. Kiedyś podjeżdżałem linię, teraz podjazd robię w chuj. No bo muszę mieć tą formę i liryczną, i fizyczną. Martwię się o moich bliskich, chociaż jestem egoistą. Do spełnienia nie jest blisko, no bo musi płonąć tłum. Chcę zostać zapamiętany, kiedy nie będzie mnie już. Ani rusz bez tego, ja nie widzę innej opcji. Kiedyś nóż przy gardle, dzisiaj wyciągnąłem wnioski. Trochę tak jak Poniatowski, no bo czuję się jak król. Zapamiętaj jedno zdanie, ja dla bliskich każdy ból przyjmę.